Kochani, to dla mnie trudne słowa, ale muszę się nimi podzielić, ponieważ z powodu kontuzji muszę zakończyć moją przygodę z Tańcem z Gwiazdami. Ponad tydzień temu doznałam urazu żeber i pomimo bólu trenowałam dalej, bo naprawdę taniec i ta przygoda dawała mi tak ogromną radość i satysfakcję. Bardzo chciałam zatańczyć ten odcinek rodzinny, naprawdę z całego serca. Nawet jeśli ciało już wysyłało inne sygnały, że nie powinnam. A w poniedziałek, gdy ten ból stał się nie do zniesienia, poszłam na kolejne badania i U S G potwierdziło złamanie żeber i urazu kostnej. Muszę się zatrzymać. Słuchajcie, ten projekt był czymś, no, znacznie większym niż telewizyjne show. To było dla mnie spotkanie z własnymi granicami, z emocjami, z kruchością i w sumie z siłą też. Było w tym mnóstwo bliskości, odwagi, zaufania i ogromne wzruszenie, bo taniec otwiera w człowieku to, co najbardziej prawdziwe. Ja dziękuję z całego serca Albertowi za wsparcie, za cierpliwość, za wiarę we mnie. Dziękuję produkcji i całej ekipie, która tworzy ten niezwykły świat z taką pasją i z takim ciepłem, z takim zaangażowaniem. Wy ich nie widzicie na ekranie, ale oni tam są i to dzięki nim tak to wygląda. Dziękuję Wam, drodzy widzowie, za każdy gest, za komentarz, za S M S, za dobre słowo. Czuję Waszą energię i, i tak naprawdę to ona niosła mnie przez ten czas. Dziś odrabiam inną lekcję. E, uczę się, że troska o siebie też jest formą odwagi. E, I czasem największy taniec, najważniejszy taniec to ten, który toczymy w środku. Między sercem a rozsądkiem. Bo pewnie kilka lat temu za wszelką cenę chciałabym w programie zostać i, i nie zważałabym uwagi na własne zdrowie. A teraz wiem, że trzeba się zatrzymać. Bardzo Wam dziękuję, bardzo, bardzo, bardzo.